Cześć kochani, słuchajcie, słuchajcie. Candy wraca do prawie regula-, do regularnego nagrywania. Ale słuchajcie, e, jeżeli oczywiście filmy nie będą się pojawiały w tygodniu, to nie róbcie afery, bo to nie jest z mojej winy, tylko dlatego, że dużo pracuję. I dlatego chcę wam też coś opowiedzieć. Na pewno widzieliście, że w grudniu u mnie pojawiły się zaledwie dwa filmy na całe święta. A wiecie dlaczego? Bo niestety skopało mi się życie. Tak, skopało mi się na tyle, że musiałam pozmieniać trochę. I zmiana była na tyle, że przez grudzień bardzo ciężko, słuchajcie, że tak powiem, <laughs> harowałam, tak, ale szukając roboty. Po prostu tyle ogłoszeń, których przejrzałam, to była jakaś masakra. Na pewno osoby, które szukają pracy, wiedzą, jak to jest ciężko. Ale słuchajcie, owszem, udało mi się znaleźć pod sam koniec roku. Także od stycznia zaczęłam pracę w biurze reklamowym. Na szczęście niedaleko siebie. E, dosyć, słuchajcie, praca fajna, elastyczna. Nie ma czegoś takiego, że macie z góry mega tak narzucone, że do tej godziny czy coś musicie zrobić to. Ale wiem, że to może nie będzie na długo, ale zobaczymy. Ups. Ogólnie to słuchajcie, jestem w parku. Nie ma już zimy, sama kurczę taka plucha. Zero przyjemności takiego łażenia, ale jestem sama. A że jestem sama, to od razu lepiej, bo mogę sobie nagrać. Nikt nie będzie przeszkadzał w ogóle. Na pewno, słuchajcie, stęskniłam się za YouTube'em, za ludźmi, za w ogóle wami. I mam nadzieję, że uda mi się zacząć, powiedzmy, wracać do tego, co było kiedyś. Żeby było o wiele więcej filmów, że my mieliśmy ze sobą lepszy kontakt. Oczywiście dużo zmian też będzie, bo mm, planuję trochę poszerzyć, że tak powiem, swoją działalność YouTube'ową i przeskoczyć na troszeczkę coś innego, bo niekoniecznie będę tylko nagrywać, ale i chcę zacząć robić Yy, i tworzyć bloga związanego typowo z YouTube'em, gdzie nie wiem, będą jakieś porady dla młodych yy, twórców, tak? Będą wywiady z tymi naszymi gwiazdeczkami YouTube'owymi i mam nadzieję, że to będzie coś fajnego, coś innego. Ja wiem, że takie blogi są bardzo mało popularne, bo ich prawie nie ma. Co wiem sama po tym, jak w pracy przeglądam różne blogi, szukając kontaktów, ale to wam pewnie opowiem kiedyś przy okazji, jak będziecie chcieli. Mam strasznie <laughs> usta popękane, ale dobra, trudno. No nie wzięłam żadnej maści. Sobie w domu posmaruję, jak wrócę. I ogólnie chcę też wam powiedzieć, że możecie wpadać do mnie na Instagrama. Zaczynam się tam trochę bardziej rozkręcać. Wracam do tego, co było kiedyś, takiego, wiecie, stałego wrzucania zdjęć. Ale myślę, że coś więcej tam się zacznie pojawiać. A, sobie na chwilę usiądę na moment. E, także wiecie, to nie jest tak, że ja całkowicie o was zapomniałam, bo to nie jest prawda. Zapomnieć nie zapomniałam. Staram się wracać do tego, co było. Mam suche te usta pewnie od pudru. I zobaczymy, co z tego będzie. No pewnie wrócę. Będzie tak jak kiedyś. Jeżeli oczywiście macie ochotę, możecie mi napisać, na jakie filmy byście najchętniej popatrzyli. Mam dla was chyba już dwie albo trzy propozycje, albo nawet cztery, nie wiem. Nie zdradzę wam wszystkiego. Na bardzo fajne filmy, zabawne, takie, których jeszcze u mnie nie było. Plus, kochani, muszę, muszę? Mogę wam powiedzieć, że szykuje się super dla mnie, w sumie dla was też współpraca z firmą, która robi rzeczy, które ja bardzo lubię. Więc i szykujcie się, że na walentynki, przed walentynkami oczywiście, pojawią się różne filmiki D I Y. No to słuchajcie, to jest to, co ja kocham i to, co wy też lubicie, więc będzie fajnie. To co, ja kończę, że tak powiem, tego mojego krótkiego vloga informacyjnego dla was. My widzimy się za chwilę w innym filmie, pewnie, albo jutro. Zobaczymy, kiedy go wrzucę. Pa, pa.